Lubicz, żołnierza konspiracyjnego Wojska Polskiego.
W tak uroczystym dniu poświęconym pamięci mojego dowódcy, generała brygady Stanisława Sojczyńskiego Warszyca, zamordowanego przez służby bezpieczeństwa w czasach PRL-u za walkę w obronie naszej ojczyzny wolnej, suwerennej, niepodległej, z hasłem na sztandarach: Bóg, honor i ojczyzna. Mam zaszczyt powiedzieć tu i teraz kilka słów. Upoważnia mnie do tego udział jako jednego z ostatnio żyjących jeszcze podkomendnych żołnierzy Warszyca, współuczestniczący w obronie Polski od 1 września 1939 roku. Następnie brałem udział we wszystkich walkach zgrupowania Armii Krajowej przeciwko hitlerowcom, aż do wkroczenia wojsk sowieckich w roku 1945. Poświadczone to jest dokumentem weryfikującym za całokształt mojej działalności wyżej wymienionej w okresie przez Komendę Główną Armii Krajowej. Po wkroczeniu do Polski wojsk sowieckich nie ujawniliśmy się, nie złożyliśmy broni. Przeszliśmy do konspiracji utworzonej przez Warszyca konspiracyjnego Wojska Polskiego, obecnie noszącego nazwę Żołnierzy Niezłomnych Wyklętych. Walka z orężem przez lata wojny, prowadzona na wszystkich frontach z udziałem armat, czołgów, samolotów, całej potęgi militarnej naszych wrogów, została zwycięsko zakończona. Wrogowie nasi siłą zbrojną nic nie zdobyli. Zostali zwyciężeni. Walka, którą kontynuował Warszyc, została tylko zakończona. Powstała Polska, nasza odzyskana ojczyzna.
I tu przytoczę wiersz naszego wieszcza narodowego Juliusza Słowackiego. Szli i krzyczeli: Boże, Polska, Polska! Wnet pewnego razu szli i zapomnieli na ustach wyrazu. Pomni jednak, że Bóg do swoich synów się przyzna. Szli dalej i krzyczeli: Ojczyzna, Ojczyzna! Wtem Bóg wyłonił się z ognistego krzaka, spojrzał na krzyczących i zapytał: jaka? Ano właśnie, jaka? I tu wrogowie nie zrezygnowali z ich planów, tylko zmienili metody wojny. Zastosowali nowoczesną wojnę przeciwko nam. Przecież świat idzie z postępem. I w ten sposób mamy teraz nowoczesną wojnę tolerancji polityczną, gospodarczą, finansową, społeczną, wynaradawiającą, wyniszczającą i tak dalej, i tak dalej. Nie sposób wymienić wszystkie wkraczające we wszystkie dziedziny przeciwko górnikom, rolnikom i tak dalej. Nic nie ma być w polskich rękach, ani góry, ani lasy, ani polskiej ziemi, którą nam wykupią lub zabiorą za długi. I to po wszystkie czasy. Nie będę wyliczał, czego mamy nie mieć i czego ma nie być. Nas ma nie być. Więcej umiera, jak się rodzi. Polska historia jest tysiącletnia. Przez ten czas ojczyznę Polskę budowało wiele pokoleń. Przelało za nią morze krwi. Oddali życie za jej istnienie miliony Polaków. Nawet za czasów komuny naszych wrogów Polska się rozbudowywała. Posiadaliśmy majątek narodowy, stocznie, wszystkie gałęzie przemysłu i handlu, wielkie pokłady mineralne węgla, miedzi, wiele innych bogactw naturalnych. Polska była i powinna być jednym z najbogatszych krajów Europy.
To nie przypadek, że przez 25 lat tej Polski obecnej nic już nie jest polskie. Wszystko sprzedane, jeszcze zadłużone na wiele miliardów złotych, dolarów. Polska znalazła się w spirali długu. W perspektywie czasu ma być jej uniecystwienie. Obudź się, Polsko! Póki jeszcze czas! Apel do młodego pokolenia. My, starzy, odchodzimy na wieczną wartę. Kontynuujcie dzieło Warszyca i idźcie jego drogą. Nie zapominajcie o jego ideałach, aby stały się waszymi ideałami. Jestem wzruszony i dumny z was, młodzieży, dziewczęta i chłopcy, że nie zapomnieliście, że przyszliście oddać hołd Warszycowi. W jego imieniu dziękuję wam za to. I proszę, nie zapominajcie o tych, którzy tak jak Warszyc oddali swe życie za ojczyznę, za Polskę wolną, suwerenną, niepodległą. Cześć ich pamięci! Zakończę wierszem napisanym przez wiele lat przez wielkiego naszego poeta, poetę Zygmunta Krasińskiego. Niechaj piorun strzela w górze, niech stuletnie dęby wali. My przez wichry i przez burze idźmy dalej, idźmy dalej. Niech was tylko nie przestrasza, że dziś podłość górą wszędzie. Z wiary waszej wola wasza, z woli waszej czyn wasz będzie.
Dziękujemy bardzo panu kapitanowi. Teraz poproszę o zabranie głosu przedstawiciela Stowarzyszenia Studenci dla Rzeczpospolitej Łukasza Płoskiego.
Przygarniam was, przygarniam bezimienni, pisze Przemysław Dakowicz w tomiku Łączka. Niech was ogrzeje oddech żywego. Oddaję wam mój głos. Wejdźcie mi w krew, cienie.
Proszę Państwa, Stowarzyszenie Studenci dla Rzeczypospolitej, w imieniu którego przemawiam, oraz wiele innych organizacji od wielu lat robi właśnie to, o czym pisze Przemysław Dakowicz. Oddajemy swoje głosy, pozwolimy, by weszli w naszą krew, w krwiobieg dzisiejszej Polski, by byli obecni w świadomości. Ja myślę, że to się staje, to się dzieje i widzimy to na co dzień. I ten widok wzrusza, napawa poczuciem dumy, że wszyscy, którzy tu stoimy, jesteśmy takimi małymi trybikami w tej wielkiej maszynie odgruzowywania pamięci. Ja tylko chciałbym powiedzieć, że mam nadzieję, że tak będzie też w przyszłości, że spotkamy się tutaj za rok, za kolejny rok i tak dalej. Chwała bohaterom.
Jako kolejny głos zabierze Przemysław Ficowski, Ruch Narodowy.
Czołem Wielkiej Polsce. Dzisiaj jest szczególny dzień, a dla mnie osobiście jest to wyjątkowe święto narodowe, ponieważ jest to jedno z nielicznych świąt, kiedy nie wspominamy konkretnego dnia, konkretnego wydarzenia, tylko oddajemy cześć bohaterom, naszym wielkim bohaterom narodowym. Można by nawet rzec, że są to herosi naszych czasów, których supermocami jest miłość do ojczyzny oraz bezwzględne poczucie honoru, które próbowali i skutecznie dopełnili, niektórzy nawet za cenę życia. W dzisiejszych czasach, kiedy elity próbują nam wmówić, że nam i szczególnie młodemu pokoleniu, że bycie Polakiem to wstyd, że nic już nie jest polskie, że nie warto żyć w tym kraju, to trzeba wiedzieć, że każdy, kto tak mówi, jest zdrajcą państwa polskiego i narodu polskiego. Dzisiaj, szczególnie w dzisiejszych czasach, ważni są tacy bohaterowie jak żołnierze wyklęci. To oni powinni być wzorami dla młodego pokolenia Polaków, powinni brać z nich, młode pokolenie powinno brać z nich przykład, wierzyć w to, że Polska to nie jest tylko ten kraj, który zabiera pieniądze i nic w zamian nie daje, ale to jest także tradycja i spadek naszych przodków, że wiele ludzi oddało życie, abyśmy mogli dzisiaj mówić po polsku i żyć w Polsce. Dlatego też wołam i do mojego pokolenia, do was, do młodszego pokolenia, aby brać przykład żołnierzy wyklętych i w dzisiejszych czasach nie poddawać się. Wiem, że jest trudno, wiem, że władza nam tego nie ułatwia, a wręcz utrudnia, ponieważ wszyscy się na górze cieszą, że całe nasze elity młodego pokolenia wyjeżdżają, emigrują.